Siemaneczko, jak ja się z wami stęskniłem, jak ja dawno do was nie mówiłem. Dzisiaj sobie zobaczymy Iwonę Wieczorek. Znowu. Bo coś takiego znalazłem. Tak, sam. Czego nie było chyba wcześniej, więc zobaczycie. Natomiast jest dużo informacji o tym, że są nowe informacje i bla bla bla. Nie ma żadnych nowych informacji tak naprawdę. To, co jest, to wam powiem w dużym skrócie. Nie oglądajcie innych filmów z tym generowaniem z AI, tekstu i głosu. Szkoda waszego czasu. Obejrzyjcie ten film i kupcie sobie książkę. W 2 lipca jest premiera tej książki, wiecie, Bilskiej i Podolskiego. Zresztą ja z Podolskim nawet korespondowałem. Napisał nawet do mnie. Korespondencji oczywiście wam nie pokażę, ale faktycznie pan Mikołaj jest bardzo skrupulatny i nawet napisał do takiego youtuberka jak ja. A tych, kto nie widzieli, to mniej więcej rok temu, bodajże w sierpniu, no to nie rok, nie? 11 miesięcy. Wrzucałem film z wyciętymi klatkami. Polecam zapoznać się. Pewnie link w opisie. I polecam również kupić tą książkę, która będzie 2 lipca. Nie jest to w ogóle sponsorowane w żaden sposób. Po prostu sam jestem ciekaw. Linka też wam oczywiście podrzucę. A my sobie zobaczmy, co to są za te nowe informacje.
Zdecydowaliśmy się przekazać nasze ustalenia śledczym, ponieważ mamy poczucie odpowiedzialności. Nie wszystko powinno od razu trafić do opinii publicznej, ale wiele rzeczy wymaga reakcji prokuratury. Mówi dziennikarz śledczy Mikołaj Podolski.
Niektóre z tych ustaleń dosłownie mrożą krew w żyłach. Byliśmy zszokowani, jak wiele błędów popełniono w pierwszych dniach po zaginięciu. Marta Bilska. Dla Wprost.
No i czy możemy się czegoś ciekawego po książce spodziewać? Pewnie tak. Te takie informacje, których skamują was inne filmy, że są nowe informacje. Nie ma, tak jak powiedziałem dosłownie sekundę wcześniej. Przekazali faktycznie jakieś dokumenty prawdziwym śledczym, w sensie policji. I jest kilka głównych punktów. Pierwszy jest taki, że są podejrzenia wobec konkretnego policjanta. Został on wytypowany, wysoko postawiony policjant, który decydował o przebiegu śledztwa. Wszystkiego dowiemy się z książki, na razie nie wiemy nic więcej. Bilska i Podolski twierdzą, że Iwona Wieczorek nie szła do domu i na pewno zahaczyła o ten sławną imprezkę, ognisko, nie? Tak twierdzą i twierdzą, że mają na to dowody, ale tego też nie wiemy tak naprawdę i się nie dowiemy, dopóki nie przeczytamy książki. Kluczowy jest klub Banana Beach, bo podobno tam była, no i oczywiście Park Reagana. Osoby na monitoringach i podejrzewam, że tutaj mój film ma trochę wpływu, <laughs> serio. Do dzisiaj nie zostały przesłuchane i zidentyfikowane. Serio, cofnijcie się do tego filmu wcześniejszego, nie? Bo jakby nie wiem, o jakich jeszcze innych osobach można mówić. Podejrzewam, że serio może mieć to jakiś tam wpływ. Ja się dziwię, że tego nikt nie zauważył po tylu latach, ale zaraz wam też pokażę, czego nie zauważono po tylu latach. No i powiązania towarzyskie, towarzystwo, nie? Generalnie oni twierdzą, że to nie to towarzystwo, co było z nią w Dream Clubie, tylko to, które było na ognisku, pewnie wie dużo więcej. No i oczywiście monitoring był nieprawidłowo zabezpieczony. I to nieprzypadkowo według śledczych. Ale my przeniesiemy się teraz w inne fajne miejsce. Pokażę wam też coś, czego pewnie nie widzieliście. Tak myślę, ja nie widziałem, a obserwuję tę sprawę od 15 lat. To dość proste, nie? Wypisują różne bzdury, a nikomu nawet się nie chciało przejść trasą Iwony Wieczorek po Google Maps i zobaczyć, gdzie były kamery, a gdzie nie było. Ja to zrobiłem. Nie wiem, co ja robię ze swoim czasem. Tak czy inaczej, tu mamy molo w Sopocie, tu mamy Monciak, tu jest gdzieś Krzywy Domek, Jelitkowo, Park Reagana i daleko miało, nie? Przymorze tutaj mieszkał jej ten, jak on tam się nazywa? Patryk, ten kuzyn, no to Park Reagana, jak mówiłem, no i tu jest ten Czarny Dwór, nie? Miejsce docelowe, ale nigdy nie widziałem zdjęcia salonu mamy Iwony Wieczorek, który był podobno ekskluzywny, no a zaraz zobaczycie, że niespecjalnie. Przynajmniej w mojej ocenie to nie ma znaczenia generalnie, nie? Przenieśmy się pod ten krzywy, nie dworek, tylko domek. To jest to, dobra. Byliście tam w ogóle? Ja tam byłem, jak byłem gówniarzem. Strasznie mi się ten budynek podobał. Zachwycał mnie swoją fikuśną architekturą i wydawał mi się dużo mniejszy niż jest. W życiu bym nie pomyślał, że tam mógł później powstać jakiś klub, nie? No ale tak czy inaczej to mamy tutaj ten krzywy dworek, nie? No i oni tutaj się kłóciły się, awantury robiły. Jesteśmy w 2014 roku w tym momencie, nie? No i Iwona pewnie poszła tędy.
Tędy. Pewnie skręciła na Grunwaldzką. Swoją drogą, to jest ten tunel taki. Swoją drogą, jak ta mama Iwony Wieczorek potrafiła tutaj zapierdzielić sobie w takiej lokalizacji swój salon. I tu popatrzmy, jest sierpień 2011 roku. Czyli Google tam się przyjechało dokładnie miesiąc, lub nie miesiąc, lub 2 tygodnie po zaginięciu naszej bohaterki. O, tu jakiś elegancki pan. Pardon, skacze mi to troszkę, nie? Ale salon, zobaczcie, to jest Monciak. Tutaj, nie? Tu jest ten tunel, a salon mamy Iwony znajduje się bodajże tu, tylko musimy sobie przeskoczyć na datę. Czy się mylę? Da, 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 da. Tak jest!
Ooh, that's a bingo.
Jest! I salon nazywał się Iwona. Salon fryzjersko-kosmetyczny Iwona, no bo jej mama jakieś ma zamiłowanie do tego imienia. Sama się zresztą nazywała Iwona Wieczorek, tak samo jak córka, teraz nazywa się Iwona Kinda. I to był pierwszy lokal przy Monciaku, nie licząc tego kiosku, nie? No całkiem niezła miejscówka. Solarium oczywiście. Nowe lampy były wrzucone. No i z ciekawostek, które tutaj widzimy, mamy plakat. Coś wam przypomina ten plakat? Tak, to są te plakaty rozwieszane, że zaginęła. Także ciekawostka. Możecie sobie to sami sprawdzić, jeżeli macie ochotę. Jest tutaj taka rzecz, która, no nie wiem, no wiecie, po prostu w tej sprawie już tak wszystko zostało przeorane. Jest taki youtuber, Dzidek chodzi, czy tam Dzidek na żywo, co chodzi ciągle po tej trasie Iwony Wieczorek. Tego nikt nie pokazał, nie wiem czemu. Absolutnie, nie? A to się pojawiało wielokrotnie, że salon był tutaj i się tak nazywał. Nie wiem, może ktoś pogrzebie, jak ma więcej trochę czasu ode mnie i znajdzie jakieś ciekawostki. Ja się przeszedłem dalej, poszukałem kamer, nawet mam jakieś nagrania. A propos, tu jest kamera zaraz za salonem mamy Iwony Wieczorek. Wróćcie do tego filmu, który nagrałem rok temu, gdzie są te ucięte osoby, które idą za Iwoną na monitoringu. Kamer było dość sporo. Tutaj mamy postój taksówek, w poprzednim filmie też o nim mówię. I też jest takie ujęcie właśnie na te wycięte osoby, także zapraszam w tamto miejsce. A innych filmów nie oglądajcie. Zamówcie sobie tą książkę, albo nie zamawiajcie, bo zaraz pojawią się szerokie analizy na pewno w internecie, więc pewnie u mnie się też pojawi. To sobie zasubskrybujcie. Chyba że wam się nie podoba mój styl i wolicie, jak ktoś mówi, że dnia 17 lipca zaginęła Iwona Wieczorek. No to wtedy jakby nie subskrybujcie mnie, nie? Bo to bez sensu.
Ale jak wam się podoba taki styl narracji bez napinki, to zapraszam. I zapraszam na książkę. I na linki w ogóle, wiecie, nie? Subskrybuj, zostaw łapkę w górę i daj plus jak się podobało, minus jak się nie podobało. I tak jest to więcej nowości niż w tym, co oferują wam te kanały. Nie oglądajcie tych kanałów z tym kurwa AI. Straszne to jest. Na razie, cześć, kłaniam się nisko.